Dobra, dzisiaj mamy porównanie dwóch pił. Jedna piła to jest piła elektryczna, akumulatorowa. I mamy tutaj dwudziestkę, dwa razy dwadzieścia. Prowadnica trzydzieści pięć centymetrów. Waga dwa i osiem, ale z akumulatorami to będzie około trzy i pół kilo. Prędkość obrotowa dziesięć, dziesięć tysięcy obrotów na minutę, co nam daje jakieś dziewiętnaście metrów na sekundę, czyli od Makity mi jest o jeden metr na sekundę wolniejsza, ale cena jest o tysiąc złotych mniejsza razem z akumulatorami licząc. Dobrze. Dalej co mamy w tej pile? Mamy akumulatory dwa razy e, dwadzieścia i o pojemności cztery amperogodziny. Ok, prowadnica, tak jak powiedziałem, trzydzieści pięć centymetrów i mamy, jak widać, prowadnicę i łańcuch Oregona. Bardzo dobrze się sprawuje ten łańcuszek, tnie jak brzytwa, nawet duże kawałki, nie ma problemu. I druga piła to jest piła N A C. I o tej pile jakoś dużo nie będę mówił, bo tu jest to spalinówka, nie zależy mi za bardzo na tym, żeby opisywać spalinówkę, bo spalinówek jest mnóstwo, mnóstwo jest filmików, a mało jest o piłach akumulatorowych, o których trzeba jak najwięcej pisać, bo to jest w momencie przyszłość. Więc tu mamy ee, N A C pięćdziesiąt A C e, i myślę, że jest filmik o tym, więc nie będę pisał tej pile. dwadzieścia cali prowadnica. Dobrze. Ok. Porównamy, ale skupimy się głównie właśnie na tej elektrycznej. Ja już ciąłem wczoraj około dwudziestu minut, przeciąłem trochę tych gałęzi, jak widać parę jest przygotowanych do pocięcia na małe kawałki. No i co? I działamy. Jak się sprawuje ta piła? Bardzo dobrze się wczoraj sprawowała, dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut cięcia. Producent mówi, że na tych akumulatorach dwadzieścia pięć minut ciągłego cięcia. A myślę, że takie przerywane to do godziny spokojnie można na niej ciąć. Bez hałasu, bez spalin, bez benzyny, bez oleju, tylko jest olej do smarowania prowadnicy. Dobra, to pokażemy, jak działa mniej więcej ten sprzęt.
Dobra. No i jak widać, nic tu nie potrzebujemy, tylko odbezpieczamy i tniemy. Widać tam coś?
Nie.
O, teraz widać. Dobra. Możesz od tej strony podejść. Mam tutaj kamerzystę. No i dobra. Jedziemy. No i jak widać ładnie, elegancko idzie. Bez żadnego problemu. Jeżeli jest łańcuch naostrzony, jest świeżutki łańcuch, baterie są mocne, to przez dwadzieścia trzydzieści minut spokojnie ta piła powinna tak samo ciąć jak w tym momencie, bo to jest wczoraj wszystko przetestowane. Jeszcze jedną. Zobaczcie, jak ładnie tnie. Porównywałem Makitę. Makita dokładnie tak samo tnie jak ta piłeczka. Nie ma żadnej różnicy. Zobacz, zobaczymy oczywiście w kwestii użytkowania późniejszego, jak długo to będzie tak działać, ale na razie jest dobrze. No, to jest takie drewno mniej więcej e, średnica trzynaście, trzynaście centymetrów, ale spokojnie poradzi sobie z taką średnicą piętnaście centymetrów, nie ma problemu żadnego. Oczywiście większe drzewa, już spalinóweczka. Jeszcze pokażemy, jak działa ta spalinóweczka. Tak samo łańcuch, tu jest akurat nie Oregona, tylko Naka. Oryginalny łańcuch, tak jak w zestawie. Tu nie wiem, czy widzisz, widzisz. Dobrze. No zobaczymy, zobaczycie, jak spalinóweczka działa. No i ta, tak to wygląda. Dobra, krótkie porównanie. Myślę, że warto kupować taką piłę, tego Naka.
Z tą prowadnicą. Dlaczego? Dlatego, że tnie naprawdę dobrze na potrzeby amatorskie, na potrzeby takie do pocięcia drewna, na opał, na zimę, do domu. Jak najbardziej się sprawdzi. I to jest fajne, że nie trzeba żadnej benzyny, żadnego oleju. Nie hałasuje, nie śmierdzi, a tnie równie dobrze. Oczywiście, jeżeli łańcuch jest w dobrym stanie, jest naostrzony, to jak najbardziej można taką piłę użytkować w każdych warunkach, się sprawdzi. No i tyle.